Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Grzyby się w lasach zaczęły, ale właśnie czy się zaczęły? To w Nadleśnictwie Kłodawa, to wyjaśnijmy sobie, bo na pewno są grzybiarze, ale czy są grzyby? To za chwilę będziemy pytać o to pana nadleśniczego Nadleśnictwa Kłodawa, pana Tomasza Kalembkiewicza. Dzień dobry w Radiu Gorzów.
Dzień dobry.
Są te grzyby?
Trochę jest, ale no to się tak ten pierwszy wysyp robi po tych tam kilka tygodni temu deszczach wstecz.
Prawdziwki podobno głównie.
Myślę, że w tej chwili te deszcze, co w ostatnim czasie się pojawiły, jakby spotęgują ilość grzybów. Na chwilę obecną to tam się plecy grzybiarzom nie uginają od pełnych wiader, ale ci, co wiedzą gdzie, to znajdują to, co lubią.
Czyli gdzie mają miejsce swoje, bo tak się mówi po grzyb.
No zawsze tak jest, zawsze są miejsca takie, gdzie tam jest lepiej nasłonecznione, lepiej wygrzane, gdzie te grzyby już rosły wcześniej, bo to też jest tak, że ta grzybnia to nie jest, jakby sam grzyb, który my zbieramy, jest efektem, to jest owocnik grzyba, który się rozwija w symbiozie z korzeniami drzew.
Mhm. A jak jest taka sytuacja jak teraz, czyli że grzyby się pojawiają, to leśnicy raczej mówią, przyjeżdżajcie do nas, bo grzyby się zaczęły, czy raczej nie, tam tych grzybów to jest tam niewiele, w zasadzie to...
Nie. No jakbym tak miał mówić, to bym powiedział, nie ma grzybów, nie ma grzybów, ale tak nie mówię.
No tak pół na pół pan mówi, tak, że są, ale tylko w miejscach.
Nie, no ale nie, no na pewno nie jest jeszcze tak, że tutaj, bo są czasami takie wysypy grzybów, że no ludzie wchodzą kilkanaście metrów od miejsca, gdzie zaparkowali samochód i wdepnęli na prawdziwki, pod grzybki, naładowali wiader, wsypali do samochodu, poszli drugi raz naładowali.
I zdepnęli już do prawdziwki.
Tego nie ma w tej chwili, tak? A wiem, że niektórzy to oczekują w ten sposób, że jak są grzyby, to znaczy, że ich zbieramy tutaj wielkimi ilościami, prawie że przemysłowo. W tej chwili jest sytuacja taka, że trzeba się nachodzić, żeby tych grzybów trochę nazbierać. Na pewno leśnikom nie ma tutaj żadnego oporu, jeżeli idzie o nas, żeby ludzie w lesie byli, jeżeli to robią tak, jak powinni, tak? Czyli nie śpiecą, nie wjeżdżają samochodami, gdzie nie powinni, nie robią jakby innych rzeczy, które są zabronione prawem. I my jesteśmy generalnie bardzo zadowoleni, jak ludzie korzystają z lasu i po nim spacerują.
Ja wczoraj pytałem w Nadleśnictwie Skwierzyna z taką nadzieją, że chyba jednak zmieniliśmy myślenie, że już ludzie przestali wjeżdżać do lasu samochodami, że jest tyle parkingów, taka infrastruktura i że nauczyliśmy się wreszcie korzystać z lasów, ale sprowadzili mnie na ziemię pracownicy nadleśnictwa w Skwierzynie, mówią, absolutnie nic się nie zmieniło. Ci, którzy wjeżdżali, dalej wjeżdżają, a ci, którzy umieli się zachować i zostawić samochód w takim miejscu, żeby nie niszczyć lasu, to ci zostawiają. U was też tak jest?
Ale dokładnie tak samo jest z ograniczeniami prędkości, prawda? Wszyscy wiemy, że jest 50, a wszyscy jadą 70, bo to jeszcze mnie za to nie umordują.
No tak, tylko teraz zapłacimy za to 1,5 tysiąca już, a nie...
U nas też te mandaty wzrosły, bo taryfikator ogólnie wzrósł i za wjazd do lasu tam do 500 zł może być mandat. My staramy się tego nie robić, jeżeli nie musimy.
Chyba że klient jest oporny.
Ale bardzo często jest tak, że mamy wspólne patrole z policją, Najczęściej z policją.
No tak, no ale jeżeli kogoś się w lesie gdzieś tam, no nie, że przyłapie, ale spotka po prostu, no bo nie sądzę, żeby ktoś samochodem po lesie miał uciekać, jeżeli ma na sumieniu tylko to, że wjechał do lasu, no to raczej jeżeli się można z nim dogadać, no to wyjeżdża.
Znaczy nie, no wyjeżdżanie to jest jakby bezwzględny warunek tego, jak się już go spotka, bo bez względu na to, czy ten mandat będzie, czy nie, to on i tak musi wyjechać, prawda?
Tak, tak, nie, ale chodzi mi o to, że jeżeli będzie się kłócił i kwestionował, no to wtedy na mandat zasługuje.
Bo jakby... Nie, no ja nie chcę w ogóle w ten sposób ustawiać rozmowy, no bo to są zwykłe ludzkie sprawy. Nie jest kwestią zasługiwania na mandatu, czy ktoś jest miły, czy niemiły, no bo to jakby samo zjawisko
No, oczywiście, tak, tak. Ale od postawy dużo zależy.
jest po prostu jakby niewłaściwe, że ludzie wjeżdżają samochodami do lasów i wiele pretensji o to mają ci ludzie, którzy się normalnie zachowują w lesie. I tu ja bardzo ich rozumiem, no bo jeżeli ktoś przychodzi do tego lasu, stawia samochód tam, gdzie powinien, idzie ileś tam kilometrów, my stawiamy na spacery generalnie, tak, po lesie, czyli niech idzie. I tutaj i ta osoba ma uzasadnione pretensje i słuszne, że on tutaj gdzieś tego się relaksuje w ten sposób, bo większość ludzi to traktuje jako dobrą zabawę, a nie zarobek. A tu ktoś mu nagle jeździ samochodem i to jeszcze czasami jakby w ogóle nie zwracając na tych ludzi w lesie uwagi.
Mhm. No tak, to jest oczywiste.
I to jest jedna z podstawowych przyczyn jakby takiego naszego zachowania. Drugą jest to, że stojące samochody na drogach leśnych powodują utrudnienia w naszej pracy. Ja już nie mówię w tej chwili o zagrożeniu pożarowym, które cały czas mniej lub bardziej tam się pojawia. Fakt, że to ciężko mówić przy takiej pogodzie, jak w tej chwili jest, ale hipotetycznie to zagrożenie występuje. Jeżeli nie dzisiaj, to pojutrze czy za tydzień, ale zawsze jest ryzyko jakiegoś pożaru. Dodatkowo są prowadzone prace leśne, jest prowadzony wywóz, inne tego typu rzeczy i tutaj no, ciężko sobie wyobrazić samochód, który waży 40 ton, który się ma cofnąć kilometr tyłem, bo ktoś postawił samochód.
No jasne, że tak, ale to nie ma co dyskutować. Jest zakaz, to jest zakaz i koniec.
Od tego żeśmy zaczęli.
Tak jest.
<laughs>
Wróćmy do grzybów, panie nadleśniczy. Takie zasady najważniejsze, idąc do lasu, mamy naładowany telefon, prawda?
No najlepiej.
Bo w razie gdyby tam człowiek się idąc, a to tak jest, ale sam jak chodzę, to gdzieś tam czasem się łapię na tym, że człowiek cały czas jest skoncentrowany, a jak jeszcze jednego prawdziwka znajdzie, zaraz szuka drugiego i się człowiek kręci, tak.
Zakręcimy się. Zakręcimy się i to nie tylko dotyczy grzybiarzy, ale my też jak w lesie pracujemy, to czasami człowiek wychodzi, oj, myślałem, że wyjdzie na przykład 300 czy 400 metrów obok. Po prostu no, nie ma punktów odniesienia w jakimś tam drzewostanie i sami, no nie, <laughs> aż tak daleko nie chodzimy.
A tu marwice. Wszedłem w łośnia, a tu marwice. <laughs> No.
Ale my no jakby mamy tą przewagę, że wiemy, jak się w tym lesie mniej więcej ogarnąć, żeby się nie zgubić. Osobom takim, jak tu pan redaktor wspomniał, telefon naładowany oczywiście jest ważny. Niestety w lesie nie wszędzie mamy zasięg. Że to trzeba mieć wziąć poprawkę na to, tak akurat jak w Kłodawie to 90-95% praktycznie mówiąc terenu jest z pokryciem jakiegoś sygnału, bo jesteśmy blisko miasta, jest to taki dosyć zurbanizowany teren, ale w miejscowościach takich, gdzie jesteśmy zdecydowanie dalej od cywilizacji, no to trzeba się liczyć z tym, że może być tam gorzej.
To prawda. Pokryte sygnałem. Mhm. Są takie słupki opisane po...
Się nazywają słupki oddziałowe.
To słupki oddziałowe, co nam mówią te liczby?
My mamy las jakby podzielony na prostokąty, czy takie kwatery, bo nie zawsze, tak, oni mają na kwartały.
Tak jak w Stanach Zjednoczonych są miasta budowane. Tak.
I taki słupek, który jest na narożniku, on jest opisany cyframi. Te cyfry odpowiadają numerowi konkretnego oddziału leśnego, który się tam znajduje. I jakby posiadając mapę, czy nawet korzystając z aplikacji takich telefonicznych, no my mamy tutaj w okolicach tych, na północ od Gorzowa jest aplikacja Puszcza Gorzowska, polecam, ciekawa i łatwo się tam znaleźć, ale darmowa, jest też darmowa aplikacja BDML, czyli baza danych o lasach i tam też można jakby w sposób taki dosyć prosty odszukać numerację tych oddziałów.
Darmowa.
A jednocześnie też, jeżeli jest możliwość, to jest możliwość skorzystania z geolokalizacji, no bo jednak te telefony komórkowe mają taką opcję.
Mhm. No dobrze, ale też kontaktując się, załóżmy, że się zgubimy w lesie, mamy zasięg, dzwonimy do kogoś bliskiego albo uda się dodzwonić do nadleśnictwa na przykład, to podając te dane z tego słupka jesteśmy w stanie być szybko odnalezieni.
Tak. No bo to jakby my mamy wtedy już bezwzględnie zdefiniowane miejsce, w którym się ktoś znajduje, czyli znajduje się przy takim słupku, bo on ma maksymalnie 4 cyfry, tak? Określające skrajne numery oddziałów i wtedy jak wiemy, które to jest skrzyżowanie, no to bardzo łatwo nam znaleźć taką osobę. No czasami niektórzy właśnie tacy, co tam sobie jadą do lasu, to zostawią samochód i to też jest problem, bo oni potem samochodu nie mogą znaleźć. To też już się zdarzało, że w zasadzie my żeśmy pomagali szukać i wtedy taka sytuacja też się kończyła mandatem, bo gdzie pan wjechał, tak?
No, ale to już myślę, że...
Ale to już mówię tak jakby skrajnie, ale też kwestia dodzwaniania się do nadleśnictwa to też jest tak, my jesteśmy służbą, jak się ładnie nazywamy, służba leśna i jakby pełnimy role ważne dla społeczeństwa, ale my nie pracujemy 24 godziny na dobę w formie dyżurów.
Mhm. Tak.
I tu często jest takie niezrozumienie ze strony ludzi, że oni dzwonią o 19 i nikt w nadleśnictwie nie odebrał.
<laughs> Nie odbiera. Aha.
My normalnie pracujemy w godzinach tam od do.
No dobrze, a jak na 112 dzwonią, to też...
Jak dzwonią na 112, to tam już są służby, które odbierają. My mamy na tyle dobrą współpracę z policją, że raz, że też z Wie, jak korzystać z tych map, które mamy. Jeżeli jest już duży problem, to często tak jest, że my wtedy mamy swoje źródła komunikacji kontaktowe i wtedy się kontaktujemy, rozmawiamy, no bo są też tragiczne sytuacje, w których my też uczestniczymy w poszukiwaniach.
I po godzinach się można skontaktować.
Czasami to najczęściej to dotyczy osób niepełnosprawnych lub dzieci, które się gubią i jakby nie mają świadomości czy możliwości skorzystania z pewnych takich rzeczy, chociażby tych, o których żeśmy mówili.
Zostawmy grzyby, panie nadleśniczy. Czy zbieracze chrustu pojawiają się w lesie? Ja mówię trochę tak z przymrużeniem oka w kontekście tej takiej rzeczywistości internetowej, ale za chwilę dojdziemy do sprzedaży drewna, tylko czy zbieracze chrustu są?
Ja wiem, są, byli i myślę, że będą, bo jest to taka tradycja już wielowiekowa. W zasadzie lasy zawsze stały tutaj jakby na straży tradycji, bo tak to trochę wygląda. My trochę konserwatywni jesteśmy z założenia, dlatego tak to wygląda, jak wygląda las. I to pozyskanie drewna własnym kosztem zawsze było popularną formą przetrwania dla ludzi i w ciężkich czasach, i w tłustych czasach również, bo znam takie przypadki ludzi na wysokich stanowiskach, którzy się wychowali na wsi i na przykład w celach hobbystycznych sobie ten chrust zbierali. I tu nie chodzi o pieniądze w tym momencie. Tak naprawdę dużo ludzi się tutaj nawet po takich pewnych medialnych informacjach zgłaszało do nas, że oni będą zbierać chrust. Okej, proszę bardzo, ale to jest ciężka praca. To nie jest tak, że ktoś przychodzi i to leży i ja biorę, ładuję sobie przyczepę i wyjeżdżam z lasu. Nie, nie. Niestety trzeba się napracować.
A na jakich zasadach to się robi? To trzeba zgłosić i...
Oczywiście, wszystko ma zasady, bo to czasami, bo dla jednego chrust to jest chrust, a dla drugiego 20 centymetrów to dopiero się zaczyna chrust od tej średnicy.
Nie no, to oczywiste.
No, a tak to nie wygląda. Czyli są tu pewne zasady. Przede wszystkim to my musimy, pierwsza podstawowa zasada, pomijając bezpieczeństwo, to jest legalność czegoś takiego. I my to legalizujemy poprzez wydawanie odpowiednich zezwoleń. Czyli osoba, która chce taki chrust zbierać, czy w zasadzie to się gałęziówka nazywa u nas, czy drobnica gałęziowa, to najpierw się musi zgłosić do konkretnego leśniczego, powiedzieć, że tak i taką rzecz by chciała robić. Leśniczy wskazuje jej miejsce, bo to też ciężko, żeby w jednym miejscu się nagle znalazło 50 osób i sobie wyrywać gałęzie. Że my to też w jakiś sposób koordynujemy, żeby po prostu tych ludzi się za dużo nie znalazło w określonym miejscu. Ten leśniczy zleca to, udziela instruktażu, jak to powinno wyglądać, mówi, jakimi narzędziami te osoby mogą pracować, czy mają kwalifikacje do pracowania na przykład piłą mechaniczną, bo to jest też bardzo niebezpieczne narzędzie. Udzielamy instrukcji, jak się zachowywać w lesie, kwestia śmieci, kwestia używania ognia, kwestia bezpieczeństwa, czy nawet chociażby tego, co żeśmy rozmawiali, jakby się coś stało, jak zareagować. I po przygotowaniu takiego drewna, ułożeniu go w jakiś tam stos podlegający pomiarowy, my to mierzymy. My to mierzymy, wyceniamy, legalizujemy pochodzenie tego drewna i wtedy jest ono odsprzedawane. I co do zasady, my sprzedajemy to za bardzo nieduże pieniądze.
Naprawdę to są po przeliczeniu na przykład to taka przyczepa gałęzi sosnowych ciągnikowa kosztuje w granicach 10-12 zł. Takie to są pieniądze.
Czyli całkiem niewielkie pieniądze.
Czyli to są niewielkie pieniądze, ale my je dlatego wartościujemy nisko, bo one są okupione ciężką pracą tej osoby, która to przygotowuje.
Mhm. Tak. I oprócz tego jest też sprzedaż drewna tak jak była zawsze, bo to nie jest nic odkrywczego, detaliczna.
Detaliczna, o czym pan redaktor powiedział.
Tak. Czy zainteresowanie jest większe, mniejsze, dużo większe? Wiadomo, że zaczyna się robić chłodno i być może, czy jesteście gotowi, że na przykład na hura będzie się zgłaszało dużo ludzi teraz do was?
Znaczy my mamy pewnego rodzaju plany na początku roku, które konstruujemy i przewidujemy jakąś tam ilość drewna, którą sprzedajemy na rynku detalicznym.
To na początku roku nie można było jeszcze przewidzieć tego, co się będzie działo teraz.
Nie, ale ta ilość jest dosyć wysoka i właśnie to chciałem powiedzieć, że my żeśmy jeszcze nie osiągnęli tego limitu, który żeśmy planowany mieli nawet. Czyli tutaj jakby katastrofy żadnej nie ma co do tego drewna. Dodatkowa rzecz jest taka, że mając świadomość tego, co się dzieje, jesteśmy przygotowani na to i mamy jakby zielone światło na zwiększenie wolumenu sprzedaży detalicznej, jeżeli taka by zaistniała potrzeba. Na chwilę obecną coś takiego jeszcze się nie wydarzyło, przynajmniej jeżeli idzie o nadleśnictwo, którym mi przyszło pracować.
Czyli Kłodawa.
Kłodawa.
Porównując, to już ostatnie moje pytanie, porównując ceny w tym roku za kubik drewna, bo w kubikach, jak rozumiem, czy za metr?
No, <laughs> to znaczy, co byśmy nie mówili, to do tego samego się sprowadza, bo metr sześcienny jest nazywany kubikiem.
Wszystko jedno. <laughs> Tak, czy ten sam pień, który dzisiaj jest w stosunku do zeszłego roku jest droższy, jeśli tak, to o ile?
Dla osób fizycznych w ramach zakupu drewna opałowego nie jest droższy w ogóle.
Tak. Czyli na przykład...
Cena się nie zmieniła i również cena jako taka na przestrzeni ostatnich nastu lat, praktycznie mówiąc, ceny tego drewna opałowego to są ruchy tylko kosmetyczne. To są kilku, kilkunastu złotowe w skali dziesięciolecia, myślę nawet.
Mhm.
Tak? Czyli tu bo my trzymamy tą cenę i między innymi trzymanie tej ceny jest tak jakby trochę remedium na to, co się na rynku zadziało, że my nie chcemy tego robić. Ja jestem w ogóle zaskoczony, że na przykład osoby, które sprzedają drewno w ramach takiej sprzedaży detalicznej, tutaj się strasznie mocno zadziało, bo wiem, że takie osoby sprzedające po 250-300 zł za metr takiego drewna w tej chwili nagle biorą nawet do 700 zł, że to jest po prostu nieuczciwe i no my też w jakiś sposób staramy się to regulować, aczkolwiek jest to wolny obrót i ile klient zapłaci, to tyle sprzedawca sprzedaje. Nie jest to cena wynikająca z tego, że lasy podniosły cenę.
Czyli pośrednicy poczuli koniunkturę i podnieśli.
Ale to jak we wszystkim, cukier też poszedł do 10 zł, czy papier toaletowy, czy takie sytuacje się dzieją. No niestety zarabiają bardzo często ludzie nieuczciwi na takich machinacjach.
Mhm. Zapraszamy do lasu i też drewno w nadleśnictwach jest spokojnie zabezpieczone.
Tak, nawet jest teraz nowa inicjatywa, że lasy będą się zajmują jakby produkcją peletu w tej chwili, tak?
To na koniec.
Bo cena peletu też wzrosła i w tej chwili jakby są już działania podjęte, chociażby tutaj Ośrodek Transportu Leśnego w Gorzowie Wielkopolskim zajmie się produkcją peletu i też lasy będą starały się zabezpieczyć ten surowiec opałowy, myślę, że w przyzwoitych cenach.
A od kiedy będzie można już na przykład u was kupić pelet?
Nie jestem w stanie tego odpowiedzieć, ale naprawdę ruchy są bardzo szybkie, żeby to wszystko zrobić. Jeszcze będziemy się starać to przed zimą uruchomić.
To jak tak dalej pójdzie, panie nadleśniczy, to jednak chyba będziecie musieli mieć całodobową działalność, jeżeli tyle tych wszystkich gałęzi będzie działalności.
No, działalność a sprzedaż to są dwie różne rzeczy.
Ja wiem, żartuję.
No, ale damy radę.
Tak.
No, jeszcze dajemy.
Mhm. Tomasz Kalembkiewicz, dziękuję. Nadleśniczy Nadleśnictwa Kłodawa był gościem Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
No również dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.